M S I D S B jeden Gaming to pierwszy gryzoń od marki z logiem smoka, z którym miałem do czynienia. Jego ceny są bardzo rozbieżne, bo zależnie od sklepu zaczynają się od pięćdziesięciu złotych, a kończą na nawet stu dwudziestu. Gryzoń został wyposażony w sensor PixArt trzydzieści pięć zero dziewięć, kabel o długości stu osiemdziesięciu centymetrów, który nie jest w oplocie. Na końcu zauważymy pozłacane styki, ale sam kabel w sobie szału nie robi. Podczas użytkowania przeszkadzał mi dosyć mocno i miałem problemy z jego ułożeniem. Ciągle wraca do swojej wyjściowej pozycji i powoduje, że mamy wrażenie, iż korzystamy z cięższego gryzonia, niż faktycznie jest. Posłuchajcie, jak brzmi. Przyciski w tym gryzoniu to w zasadzie standard, jaki otrzymujemy w większości myszek. Dwa standardowe przyciski, scroll, w nim przycisk, dwa boczne oraz jeden na topie do zmiany D P I, które ma zakresy osiemset, tysiąc dwieście oraz tysiąc sześćset. Nie otrzymujemy przycisku do zmiany podświetlenia, gdyż gryzoń ma podświetlenie tylko w kolorze czerwonym. Zauważymy podświetlane logo, e, smoka na przodzie myszki, dwa, dwie boczne kreski z prawej i z lewej strony oraz dwa dodatkowe boczne przyciski, których plastik jest przezroczysty, tak aby, e, ładnie wydobyć właśnie to podświetlenie ze środka, e, myszki. Z myszki dobrze korzystało mi się chwytami claw oraz fingertip. Mysz dla mnie była bardzo wygodna, lecz głównym mankamentem, który mi przeszkadzał, i to głównie podczas gamingu, był sam kabel oraz trochę niedomagający standardowy sensor. Przypomnę, że recenzję wcześniej porównywałem Fuze oraz Fuze Pro, które miały, e, sensory odpowiednio trzydzieści pięć dziewiętnaście oraz S P C sześć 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 dwa, który jest bliskim odpowiednikiem PixArt trzydzieści trzy sześćdziesiąt i były w cenach pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Powierzchnia myszki, czyli przód i przyciski, są dosyć śliskie, ale boczne fragmenty chropowate, dzięki czemu potrafiłem bez problemu kontrolować i utrzymywać gryzonia w wygodnej dla mnie pozycji. Na scrollu mamy gumę, dzięki której miło się korzysta ze scrolla, ale z nim miałem również małe problemy. Otóż co jakiś czas lubi poskrzypieć, także no Małe niedociągnięcia. Sam sensor działa poprawnie, ale widać niedociągnięcia, a także odświeżanie w postaci stu dwudziestu pięciu herców. Na spodzie bardzo ciekawa, ciekawą rzeczą są odważniki, które zauważymy po przekręceniu i wyjęciu, nazwijmy to, zaślepki. Łącznie ich jest osiem, a waga pojedynczego wynosi niecałe dwa i pół grama. Łącznie wszystkie ważą dziewiętnaście gramów. W ogólnym podsumowaniu uważam, że cena tej myszki powinna zostać ustabilizowana i obniżona. Na plus jest profil myszki, co daje wygodę podczas użytkowania oraz możliwości dos-, dostosowania wagi myszki poprzez odważniki. Z minusów mamy natomiast trochę odstający sensor od konkurencji, podświetlenie tylko w kolorze czerwonym, słaby kabel, który się ciężko układa, o ile w ogóle się da, i dosyć tanio wyglądające boczne przyciski, których zadaniem jest prześwitywanie czerwonego koloru podświetlenia z, z wnętrza myszki. To tyle na dzisiaj ode mnie.